Pod koniec lutego na drodze krajowej numer sześć od Redy do Wejherowa podwyższono prędkość z pięćdziesięciu do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Przed wjazdem do Wejherowa zarządca dróg krajowych i autostrad znak ograniczenia prędkości zamontował nad istniejącą już konstrukcją teren zabudowany. Nie oznacza to, że ograniczenie do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę obowiązuje w całym mieście. Nieznajomość prawa próbowali wykorzystać kierowcy, którzy przekroczyli prędkość w innych częściach Wejherowa.
Znak siedemdziesiąt kilometrów na godzinę umieszczono nad tablicą miejscowości znak D czterdzieści dwa. Oznacza to teren zabudowany. No i od razu otrzymaliśmy masę pism o anulowanie mandatów karnych wystawionych za przekroczenie prędkości większej jak siedemdziesiąt kilometrów i niekoniecznie na drodze numer sześć. Pisali do nas również kierowcy, którzy zostali zarejestrowani właśnie na tej ulicy, na której stoimy, na ulicy trzeciego Maja, jak również ulicy Strzeleckiej. Kwestionowali oni wysokość mandatu, bo twierdzili, że po mieście Wejherowie można poruszać się z prędkością siedemdziesiąt kilometrów na godzinę.
Tymczasem wszelkie warunki techniczne dla znaków i sygnałów drogowych reguluje rozporządzenie ministra infrastruktury z trzeciego lipca dwa tysiące trzeciego roku, które wyjaśnia, że ograniczenie prędkości na całym terenie zabudowanym funkcjonuje jedynie wtedy, gdy znak ograniczenia umieszczony jest pod tablicą teren zabudowany.
Jeśli ograniczenie takie jest umiejscowione pod tablicą, teren zabudowany, a nie nad tablicą, ten zakaz obowiązuje na terenie całego miasta, ale wówczas przy każdej tablicy, przy każdym wjeździe do miasta takie oznakowanie się pojawia.
Gdyby zatem znak ograniczenia prędkości zamontowano pod znakiem teren zabudowany, wówczas faktycznie obowiązywałby on w całym mieście. Jednak tak się nie stało i siedemdziesiątką w Wejherowie jeździć można tylko na krajowej szóstce.